Dobrze. Panie trenerze, jakby pan ocenił ten pierwszy tydzień przygotowań, który już za nami?
No, to nie jest pierwszy, bo pierwszy mieliśmy od dziewiątego stycznia takie wprowadzenie kilkudniowe. E, powiem, że jestem bardzo zadowolony z tego, w jakich warunkach przychodzi nam pracować, bo nie ukrywam, że liczyliśmy się z anomaliami pogodowymi. Pomni tego, co było rok temu, można było się spodziewać no, każdej aury, tak? A naprawdę prawie że wiosenna e, pomaga nam e, kształtować cechy wytrzymałościowe, siłowe. Robimy to generalnie w grach, w ćwiczeniach techniczno-taktycznych i na razie poza no niestety jednym wyjątkiem, kiedy to starli się w grze zadaniowej Igor Migalewski z Damianem Kądziorem. Ten pierwszy odniósł kontuzję, ona jest na tyle e, niebezpieczna, że no, nastąpiło tam pęknięcie jednej z kości śródstopia, ale rokowania też nie są, jak się okazuje, najgorsze. Kilka tygodni unieruchomienia stawu i myślę, że do półtorej miesiąca Igora powinniśmy mieć gotowego. Natomiast pozostali zawodnicy odpukać pracują na pełnych obrotach.
Z zespołem trenuje dużo młodych zawodników. Jest pan zadowolony z ich podstawy?
Tak, ja, ja jeszcze nie skończyłem jakby tej selekcji. Nie chcemy selekcjonować tych chłopaków i, i kumulować w jednym czasie, ponieważ ten trening byłby mało efektywny. Natomiast, no, powiem tak może nieładnie, podbieramy tych chłopaków gdzieś z regionów, z tych klubów trzecio-czwartoligowych, także swoich, oczywiście przeglądając w pierwszej kolejności. No i nie ukrywam, że nie zakończyłem jeszcze tej selekcji. Mam już pierwszy obraz. Wydaje mi się, że coraz fajniej wyglądają ci zawodnicy, którzy trenują już tutaj z nami jakiś czas. Jestem pod wrażeniem coraz lepszej postawy Gąski, naszego popularnego, sympatycznego juniora. Mam nadzieję, że pozostali również będą dążyć jego tropem. Chciałbym jeszcze zobaczyć przynajmniej jednego lub dwóch juniorów starszych z naszego klubu, żeby też zobaczyć, jak wyglądają na tle drużyny seniorów. Bardzo jestem zadowolony z ich podejścia, z ich ambicji. Cieszę się, że od przyszłego tygodnia rozpoczynają się tutaj w Lubelskim ferie, bo będę miał ich do dyspozycji od rana do, do późnego popołudnia. Także nic tylko y, z optymizmem patrzeć, nie tylko na to, co robimy wszyscy, ale także na to, jak prezentują się młodzi chłopcy.
Czy przed sparingiem w Kielcach jeszcze ktoś się pojawi na treningach?
Tak, dzisiaj już odbieramy za chwilę Rafała Kalinowskiego, zawodnika, który ostatnie pół roku spędził w Radomiaku. Ja go pamiętam bardzo dobrze, prowadziłem zespół pierwszoligowy Krze Ostrowiec, czy później Podbeskidzie, kiedy grał, był pełnowartościowym zawodnikiem Floty Świnoujście i myślę, że ten chłopak, dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik, nie zapomniał, jak się gra, gra w piłkę.
Jeszcze chcielibyśmy wzmocnić pierwszą linię, chcieliśmy jakiegoś młodego rozwojowego zawodnika sprawdzić i mamy takiego na oku. Przyjedzie we wtorek z Miedzi Legnica, z szerokiej kadry Miedzi Legnica młody napastnik Patryk Murawski, któremu chcieliśmy się przyjrzeć. No i taki i sparring z Koroną Kielce będzie dla no, niektórych chłopaków takim no, sprawdzianem ostatecznym ich stopnia przydatności, czy, czy pojadą z nami na obóz, czy nie.